Witam Państwa w trzeciej części naszej serii A B C Metody, w której mówić będziemy o trzech podstawowych przyponach używanych w tej właśnie technice. W poprzednich dwóch częściach pokazywałem, jak powinien wyglądać haczyk do metody, jakie powinien mieć cechy oraz pokazałem podstawowy węzeł. W zależności jednak od używanej przynęty potrzebujemy różnego rodzaju przyponów włosowych i o tym właśnie będzie w tej części naszej serii A B C Metody. W pierwszej kolejności wykonamy przypon włosowy zakończony pierścieniem. Na przypon taki będziemy zakładać przede wszystkim, przede wszystkim pelety. Spójrzmy, w jaki sposób wykonać takie wiązanie. Podobnie jak we wszystkich innych metodach wiązania przyponów, w pierwszej kolejności przekładamy żyłkę przez oczko haczyka. Pamiętamy o kierunku, że przekładamy od strony ostrza w kierunku tyłu haczyka, a następnie na przełożoną żyłkę zakładamy pierścień, tak jak widać to w tej chwili na filmie, i mając ten pierścień na żyłce, wiążemy oczko. Zwykły, prosty, podstawowy węzeł wędkarski, czyli, czyli oczko. Jednakże przekładamy go tylko raz, tutaj nie będzie żadnych przeciążeń, dlatego możemy sobie pozwolić na jedno przełożenie, a następnie igłą pomniejszamy ten węzeł, jednak pamiętamy, żeby zostawić kilka milimetrów, to nie może być zawiązane na sztywno, to oczko musi mieć możliwość poruszania się prawo-lewo, może nie za bardzo to widać, o te, w tej chwili widać to troszeczkę, troszeczkę lepiej. Oczko zawiązane. Oczywiście należy usunąć nadmiar żyłki. Obcinamy, obcinamy węzeł, zostawiając dwa trzy milimetry żyłki poza węzłem. No i w tej chwili mamy takie oczko gotowe.
Dalej wracamy do haczyka. Jeszcze raz przypominam o właściwym, właściwym kierunku, z którego żyłka powinna wychodzić. Żyłka z gumowym pierścieniem wychodzi z tyłu haczyka. Teraz zaczniemy owijać żyłkę dookoła trzonka haczyka. Pamiętamy, aby zacząć od strony, gdzie drut jest wygięty, a nie tam, gdzie koniec drutu spotyka się z trzonkiem. To miejsce, gdzie koniec drutu spotyka się z trzonkiem, może powodować jakieś przetarcia żyłki czy inne zniszczenia, które mogą skończyć się zerwaniem, zerwaniem linki podczas holu. Obracamy kilka razy, przy czym ostatni obrót robimy jakoby z powrotem. I teraz widzimy dokładnie, postaram się tutaj to pokazać, z której strony jest ostrze haczyka i żyłkę po nawinięciu na trzonek wkładamy od tyłu w kierunku ostrza haczyka. O, właśnie w ten sposób. Jeszcze należy to odpowiednio dociągnąć. O, i gotowe. Oczywiście długość tego włosa, czyli długość tej żyłki, na której zawiązany jest gumowy pierścień, będzie zależna raz od przynęty, od wielkości przynęty, jaką będziemy używać, a dwa od jakichś indywidualnych upodobań wędkarza, który będzie go robił. Przyponem tego rodzaju będziemy zbroić przede wszystkim różnego rodzaju pelety, zarówno twarde, jak i miękkie. Jednak wszelkiego rodzaju przynętom do metody poświęcona będzie jedna z kolejnych części naszej serii A B C metody. Dlatego w tej chwili nie chciałbym się zbytnio rozwodzić na ten temat, tylko przejdźmy do następnego rodzaju przyponów, a mianowicie do przyponów z quickstopem. Quickstop to nic innego jak stoper do bardzo szybkiego zakładania, do bardzo szybkiego zbrojenia przynęt. A jego największą zaletą jest łatwy i szybki sposób, w jaki to zrobimy. Przyjrzyjmy się jednak wiązaniu, które jest praktycznie analogiczne do, do tego, jak robiliśmy to z gumowym pierścieniem, czyli przekładamy, przekładamy żyłkę, zawiązujemy, zawiązujemy stoper Quick Stop, podobnie, podobnie jak przy pierścieniu gumowym robimy to za pomocą oczka. Praktycznie dokładnie tak samo jak przy wszystkich innych przyponach.
W tym przypadku to oczko, które mocuje quickstopa, musi być w miarę, w miarę duże, żeby on swobodnie mógł poruszać się prawo-lewo. I oczywiście tak samo jak w przypadku innych przyponów odcinamy nadmiar zbędnej żyłki. Teraz ustalimy długość włosa. Długość, tak jak już wcześniej mówiłem, będzie zależeć od wielkości przynęty. Nawijamy żyłkę. Nawijając żyłkę, pamiętamy o zasadzie pierwszego zwoju, który powinien iść od strony wygiętego drutu, a nie zakończenia, tam gdzie łączy się koniec haczyka z trzonkiem. Robimy kilka, kilkanaście nawojów. Ostatni nawój jakoby lekko do tyłu, a następnie przekładamy, przekładamy żyłkę z powrotem przez oczko. Robimy to w ten sposób, że żyłkę w, e, przeprowadzamy od tyłu w kierunku, w kierunku ostrza. O, w tej chwili doskonale, doskonale to widać. Dociągamy węzeł i jest on gotowy. W końcu trzeci, najprostszy, najbardziej popularny przypon włosowy z włosem zakończonym oczkiem. Tutaj wszystkie zasady jego wiązania są dokładnie takie same jak te przedstawione przeze mnie wcześniej, jak również w drugiej części naszej serii A B C metody. Spójrzmy jednak jeszcze raz, w jaki sposób krok po kroku wykonać ten prosty, aczkolwiek niezwykle skuteczny węzeł.